Czy chcesz cieszyć się doskonałą rozrywką bez dodatkowych opłat? Mamy dla Ciebie wyjątkową ofertę. Stowarzyszenie Telewizji Kablowej Centrum w Zgierzu oferuje 4 miesiące telewizji całkowicie za darmo. Nie płacisz ani złotówki przez pierwsze 4 miesiące. Serdecznie zapraszamy do podpisywania umów. Wystarczy podpisać umowę na 24 miesiące, a telewizja trafi prosto do Twojego domu. Szczegóły oferty dostępne w biurze obsługi klienta przy ulicy Lechonia 2 w Zgierzu. Zapraszamy.
Dzień dobry, z tej strony Rafał Woźniak. Mamy dzisiaj piątek, ostatni dzień stycznia. Zapraszam Państwa na najnowsze wydanie naszego programu lokalnego. Obniżki diet dla radnych i prezydenta, spór o rzetelność informacji oraz decyzja w sprawie kar za brak segregacji śmieci. To najważniejsze tematy ostatniej sesji. Obrady były burzliwe. Radni debatowali m.in. nad obniżeniem swoich diet i pensji prezydenta, a także nad gospodarką odpadami. Ostatecznie kary za brak segregacji śmieci nie zostały podniesione. Radny Łukasz Frontczak podkreślał, że miasto jest w trudnej sytuacji finansowej, dlatego wszyscy powinni solidarnie oszczędzać. Nie tylko radni, ale także prezydent.
Żeby było solidarnie, to był głos mieszkańców. Gmina jest w bardzo ciężkiej sytuacji finansowej. W planie są kolejne zaciągane papiery dłużne, więc jeżeli zaciskamy pasa, to wszyscy solidarnie.
Drugim gorącym tematem sesji była sprawa wpisu wiceprzewodniczącego Przemysława Jagielskiego w mediach społecznościowych. Prezes Miejskiego Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej Monika Hoffman-Grabowska zarzuciła mu manipulację danymi dotyczącymi finansów spółki i wyników przetargu na sprzątanie przystanków.
Sprawa dotyczyła przede wszystkim przetargu na sprzątanie przystanków na rok 2025, naszego wyniku finansowego tak naprawdę i uposażenia prezesa zarządu. Wszystkie te informacje były zmanipulowane albo nieprawdziwe, albo niepełne. I to dzisiejsze wystąpienie właśnie w tym zakresie.
Przemysław Jagielski odpierał zarzuty, twierdząc, że jego wpis bazował na oficjalnych dokumentach i dostępnych w danym momencie informacjach.
29 grudnia zaglądałem na platformę naszą zakupową w Biuletynie Informacji Publicznej Urzędu Miasta Zgierza. Każdy może dzisiaj tam zajrzeć. Ja dzisiaj tam zaglądałem i rzeczywiście moja informacja, na którą bazowałem 29, Była zamieszczona na początku grudnia. Aktualizacja o tym, że firma nie przystąpiła i nie podpisała umowy, pojawiła się dzień później, więc w dniu podpisywania, w dniu publikowania moje dane i materiały, które zamieszczałem, były jak najbardziej aktualne. No, nie jestem wróżką, nie jestem w stanie przewidzieć, co zostanie zamieszczone przez władze kolejnego czy w kolejnych dniach. Do tego mogę się odnieść. Także na dzień publikacji tam jest wszystko zgodnie z prawdą.
Prezes Hoffman-Grabowska domaga się sprostowania i zapowiada skierowanie sprawy do sieci obywatelskiej Watchdog, organizacji zajmującej się przejrzystością życia publicznego. Na sesji poruszono także temat gospodarki odpadami i propozycji podwyżek kar dla mieszkańców, którzy nie segregują śmieci. Koalicja Obywatelska zaproponowała poprawkę, która utrzymała dotychczasowe stawki.
Kary tak, jeżeli ktoś uporczywie nie segreguje, tak, oczywiście te kary mogą być i być może kiedyś będą mogły być podwyższone, ale na ten moment nie zaczynajmy od podwyższania kar, jeżeli nie dajemy narzędzi, nie wspieramy w tym, żeby tą segregację jeszcze poprawić.
Wiceprzewodniczący Przemysław Jagielski zwracał uwagę na konieczność egzekwowania przepisów, jednak zgodził się, że miasto powinno lepiej kontrolować sposób odbioru odpadów.
No bo jak mam oczekiwać, nie wiem, od siebie czy mieszkańców bloków, żeby oni segregowali, kiedy widzą, że śmieciarka podjeżdża i miesza odpady selektywnie zbierane w jednej komorze. No to jest niedopuszczalne, więc musimy zacząć na pewno od uszczelnienia systemu po stronie odbioru odpadów, jak i od wymagania od mieszkańców.
Ostatecznie kary nie zostały podniesione, a radni zgodzili się, że kluczowe jest lepsze egzekwowanie segregacji i wprowadzenie dodatkowych działań edukacyjnych. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy to nie tylko akcja, która dzięki zakupionemu wyposażeniu dla szpitali uratowała wiele istnień ludzkich, ale która także uczy empatii i niesienia bezinteresownej pomocy, przede wszystkim to najmłodsze pokolenie Polaków.
W niedzielę 26 stycznia 2025 roku Zgierz włączył się w obchody 33. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W tym roku, podobnie jak w latach ubiegłych, miasto było pełne atrakcji i wydarzeń, które nie tylko dostarczyły uczestnikom niezapomnianych emocji, ale także przyczyniły się do zbiórki funduszy na szczytny cel. Dzień rozpoczęły akcje kwestowania na ulicach Zgierza, które trwały już od rana. Zorganizowano kolejną edycję Jeżobiegu w Parku Miejskim. Główne wydarzenia miały miejsce w obiektach sportowych zgierskiego Mosiru. Tam mieścił się także główny sztab całej akcji, gdzie kwestujący mogli na bieżąco zdawać puszki i gdzie odbywało się podliczanie zebranych pieniędzy. Na hali lodowej oprócz ślizgawki dla mieszkańców można było także zobaczyć pokazy jazdy figurowej oraz mini-hokeja.
Na nowej zgierskiej hali postawiona była scena, na której odbywały się licytacje oraz występy artystów. Zgierski MOSiR odwiedziło wielu mieszkańców, którzy mogli uczestniczyć w zabawie i wspierać akcję. Dzięki dużemu zaangażowaniu mieszkańców Zgierza, wolontariuszy i ludzi dobrej woli, 33. finał WOŚP w Zgierzu wyszedł znakomicie. Cały dzień był pełen radości, emocji i dobrej zabawy, a najważniejsze, pomógł w realizacji szczytnego celu. Zebrane środki zostaną przeznaczone na potrzeby hematologii i onkologii dziecięcej, wspierając szpitale i placówki medyczne, które opiekują się najmłodszymi pacjentami.
Już teraz mieszkańcy Zgierza mogą korzystać z nowoczesnej przychodni przy ulicy Długiej. Po zakończonym generalnym remoncie placówka zapewnia lepsze warunki leczenia i dostęp do nowoczesnego sprzętu. Zakończył się generalny remont przychodni przy ulicy Długiej w Zgierzu. Nowoczesna placówka specjalizuje się w leczeniu chorób płuc i alergii układu oddechowego.
Cieszymy się, że mogliśmy oddać ten budynek w dość krótkim czasie zmodernizowany i kto pamięta ten budynek, w jakim był stanie, a kto teraz do niego przyjdzie, zobaczy, że leży nam na sercu tutaj zarządowi województwa łódzkiego, sejmikowi, także tutaj panu prezydentowi, przede wszystkim dobro pacjenta.
Przychodnia została wyposażona w nowoczesny sprzęt i zapewnia lepsze warunki leczenia dla 12 tysięcy pacjentów. Nowy aparat rentgenowski, urządzenia do spirometrii i winda dla osób niepełnosprawnych to najważniejsze zmiany.
Dzisiaj ten komfort zdecydowanie jest lepszy. To ogromny wkład finansowy, jak słyszymy, który daje możliwości poprawy warunków leczenia i zwłaszcza dla mieszkańców naszego miasta i całej aglomeracji łódzkiej dotkniętej różnego rodzaju problemami związanymi z warunkami oddechowymi. W związku z tym jest to bardzo ważny element. Ja dziękuję serdecznie za tą ogromną współpracę.
Remont zapoczątkowały poprzednie władze województwa, szczególnie zabiegał o nie Zbigniew Linkowski. Modernizacja była dużym wyzwaniem, ale udało się zakończyć ją w krótkim czasie.
Trwa inwestycja za ponad 40 milionów złotych na rzecz ambulatoryjnej opieki specjalistycznej. To modernizacja całego pawilonu, który będzie skierowany na rzecz pacjentów. To są olbrzymie kwoty, które kierujemy także na modernizację SOR-u w Zgierzu i modernizację całego tego szpitala.
Podczas prac placówka działała bez przerwy. Dzięki specjalnym kontenerom dla pacjentów władze województwa zapewniają kolejne inwestycje w służbę zdrowia.
Poradnia, Państwu muszę powiedzieć, również dzięki firmie budowlanej pracowała właściwie w sposób nieprzerwany, bo tutaj mieliśmy podstawione kontenery, w których pacjenci mogli być przyjmowani cały czas, jako że Państwo domyślacie się, choroby płuc niestety nie czekają.
Otwarcie nowoczesnej placówki to także duże ułatwienie dla lekarzy i personelu medycznego, którzy teraz mogą pracować w bardziej komfortowych warunkach i skuteczniej diagnozować pacjentów. Historia piśmiennictwa i Biblii to tytuł wystawy, która pokazuje zwiedzającym początki zapisu oraz dalszy rozwój metod utrwalania na papierze słowa mówionego na podstawie jednej z najważniejszych ksiąg w historii świata.
Centrum Kultury Powiatu Zgierskiego zagościła niezwykła wystawa, która zabiera odwiedzających w podróż przez dzieje jednej z najważniejszych ksiąg ludzkości, Biblii, oraz historii piśmiennictwa.
Łączymy te dwa zagadnienia, dlatego że opowiadamy, jak to wszystko się rodziło, jak wyglądało piśmiennictwo w starożytności, znacznie, znacznie wcześniej, a mówimy także dlatego o Biblii, ponieważ gdybyśmy sięgnęli do kultury, do sztuki, do muzyki, no Biblia dała kanwę, czy była fundamentem do tego, aby właśnie tworzyć języki narodowe.
Ekspozycja, która została otwarta 28 stycznia, jest nie tylko wyjątkową okazją do zapoznania się z ewolucją zapisu, ale również ukazuje, jak wynalazek druku zrewolucjonizował dostęp do wiedzy i literatury na całym świecie.
Wystawa jest oparta o reprinty, czyli to są raczej współczesne wydania, ale pokazujemy najstarsze wydania, jakie były. Na jednej książce najlepiej widać różnicę i w wydaniach, i w sposobie pisania, i też w sposobie druku i traktowania.
Wystawa ukazuje rozwój form zapisu przez wieki, od pierwszych rękopisów na papirusie, pergaminie i skórze, po wynalezienie druku przez Jana Gutenberga, który zmienił sposób rozpowszechniania informacji.
Wystawa jest interakcyjna, wszystkich eksponatów można dotykać, pokazujemy, jak to wyglądało. Oczywiście nie mamy tutaj oryginalnych przekładów, dlatego że one są bardzo często niedostępne, już mamy reprinty. Pozwalamy również przeglądać te wydania, które mamy tutaj na wystawie. Dlatego warto na pewno przyjść, poznać tą historię.
Szczególną atrakcją są historyczne reprinty wydań Biblii, w tym słynna Biblia Gutenberga, a także polskie przekłady Pisma Świętego. Dzięki nim zwiedzający mogą poznać różnorodne tłumaczenia Biblii, które miały ogromny wpływ na kulturę, język i religię.
Zanim ludzie nauczyli się drukować, to Biblie były oprawiane w dechy.
W skóry, czasami pięknie rzeźbione albo malowane, czasami w blachy, czy w złoto, czy w srebro, żeby to nadać temu jeszcze większą wartość.
Wystawa pokazuje również, jak technologia druku wpłynęła na sposób rozpowszechniania treści i umożliwiła masową produkcję książek. Wystawę można oglądać w Centrum Kultury Powiatu Zgierskiego, które mieści się w odnowionym budynku przy ulicy Długiej 42, w którym działa również Młodzieżowy Dom Kultury.
Już są od października cykliczne wystawy artystów. Zapraszam właśnie serdecznie wszystkich zgierzan, ale także społeczność powiatu zgierskiego do zaglądania do nas. Oprócz wystaw Młodzieżowy Dom Kultury prowadzi swoją działalność tak, jak prowadził do tej pory, czyli zajęcia dla dzieci i młodzieży i wszystkie nasze cykliczne imprezy.
Ta ekspozycja to także świadectwo ludzkiej kreatywności, która od wieków dążyła do utrwalenia myśli i idei. To doskonała okazja, by zgłębić duchowy oraz technologiczny wymiar rozwoju cywilizacji. Wystawę można oglądać do 11 lutego w godzinach 12-18 niedziela, poniedziałek, środa, piątek oraz 10-16 wtorek i czwartek. Wstęp bezpłatny.
Niedawno gościliśmy na torze Łódź, na którym zgierscy policjanci wraz z innymi służbami prowadzili wykłady oraz pokazy na temat bezpieczeństwa dla uczniów szkoły podstawowej z powiatu zgierskiego.
27 stycznia tego roku na terenie Ośrodka Doskonalenia Techniki Jazdy Toru Łódź odbyły się wyjątkowe zajęcia edukacyjne dla uczniów klasy 8 Szkoły Podstawowej w Rąbieniu. Organizatorem wydarzenia była Komenda Powiatowa Policji w Zgierzu, a wydarzenie zostało zrealizowane we współpracy z Toru Łódź, Państwową Strażą Pożarną w Strykowie oraz Ratownictwem Medycznym Transmed Łódź. Celem spotkania była edukacja młodzieży na temat bezpieczeństwa pod hasłem „Znam przepisy, wiem jak reagować”.
Robimy to spotkanie z przedstawieniem każdej ze służb. Omawiamy naszą zasadę działania, czyli Policji, Ratownictwa Medycznego oraz Straży Pożarnej. Następnie przejdziemy tutaj na teren zewnętrzny, gdzie będziemy robili krótką inscenizację wypadku drogowego i młode osoby będą mogły zobaczyć w sposób bezpieczny, jak współpracujemy, jak działamy i jak to powinno wyglądać.
Podczas debaty funkcjonariusze służb mundurowych przekazali młodym uczestnikom cenną wiedzę na temat reagowania w sytuacjach kryzysowych oraz podstawowych zasad bezpieczeństwa. Wspólne działania Policji, Straży Pożarnej i Ratownictwa Medycznego były doskonałą okazją do nauki, jak prawidłowo zachowywać się w trudnych sytuacjach, które mogą spotkać każdego z nas na co dzień.
Oglądamy sytuację całą, tak jak ona może wyglądać w rzeczywistości i doświadczamy tego wszystkiego na własnej skórze. Niektórzy nawet uczestniczą bezpośrednio w tych działaniach, a więc nie jest to tylko wiedza teoretyczna, ale przede wszystkim jest to właściwie praktyka i pokaz, jak te rzeczy wyglądają naprawdę.
Uczniowie mogli uczestniczyć w interaktywnych zajęciach, podczas których obserwowali wspólne działania służb mundurowych, uczyli się podstaw pierwszej pomocy Oraz poznawali przepisy ruchu drogowego i metody reagowania w sytuacjach zagrożenia. Młodzież miała także niesamowitą okazję, aby wsiąść do sportowego samochodu i poczuć na własnej skórze, jak auto wpada w poślizg, jakie są podczas tego przeciążenia i jak kontrolować pojazd, aby właściwie zareagować w takiej sytuacji. Dzięki zaangażowaniu służb i dynamicznej formule spotkania młodzież zdobyła praktyczne umiejętności, które będą niezwykle przydatne w codziennym życiu.
Chcemy zaszczepić w nich taki ułamek bezpieczeństwa, pokazać, w jaki prosty sposób nawet są w stanie zabezpieczyć zwykłe miejsce zdarzenia drogowego, do kogo mogą się zgłosić po tą pomoc, czego muszą się wystrzegać i w jaki sposób można uratować czyjeś życie.
Wysokie zainteresowanie wydarzeniem sprawiło, że organizatorzy zapowiedzieli, iż podobne spotkania o charakterze edukacyjno-profilaktycznym będą odbywać się cyklicznie. To doskonała okazja do pogłębienia wiedzy na temat bezpieczeństwa w różnych sytuacjach.
Już po raz ósmy mieszkańcy Zgierza spotkali się na Jeżobiegu, by połączyć sportową rywalizację z pomocą dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Dzięki ich zaangażowaniu zebrano rekordową kwotę, a na trasie nie brakowało emocji. Ponad 200 osób wzięło udział w ósmej edycji Jeżobiegu w Zgierzu. Razem przebiegli 2107 okrążeń, a dzięki ich wysiłkowi na konto Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy trafiło prawie 16 tysięcy złotych. To nowy rekord. Główny sponsor biegu, firma Skyfit, przekazała 3000 złotych. Kolejne pieniądze do puszki dorzuciła firma Amagraf, 100 zł za każde z 14 okrążeń przebiegniętych przez prezydenta Zgierza. Docenili też jego styl i pogodę i dołożyli dodatkowe 200.
200 uczestników biegu w Jeżobiegu, który od 8 lat jest realizowany w mieście Plus z inicjatywą SPS-u od Kasi Jałowiec jako inicjatora tego biegu przyjęte. Od 5 sezonów, można powiedzieć, wspólnie działamy.
Nie zabrakło emocji na trasie.
No, wracam do sportu, można powiedzieć dopiero.
Ile się udało w tym roku?
10.
Forma jest równa, tempo chodzone, szybkie, najważniejszy liczy się cel.
Siły się kończyły, no a na początku było trochę lepiej.
Taka tradycja, biegamy tutaj w Jeżobiegu od samego początku. W tym roku udało nam się stworzyć drużynę szpitala.
Na zmęczonych biegaczy czekała tradycyjnie grochówka i gorąca herbata.
Tradycyjna zgierska grochówka i przepyszna zimowa herbata.
W wydarzenie zaangażowali się także wolontariusze WOŚP, którzy zbierali pieniądze podczas biegu.
Bardziej chcemy pomóc, bo czujemy raczej, że potrzebujemy.
Po prostu sprawia nam to przyjemność i dlatego.
Radosław Tomas, szef sztabu WOŚP w Zgierzu, mimo napiętego grafiku pokonał 4 okrążenia. Organizatorzy za jego wysiłek wpłacili 400 zł, a za styl dorzucili kolejne 100.
30 zawałów, ale było fantastycznie. Zapisuję się następny, ale obiecuję, że będę biegał i spróbuję przebiec, nie wiem, 3, 4 mam, ale dam radę chyba z 20, ale przygotuję się naprawdę, bo jest fantastyczne.
Wszystkie opłaty startowe ponad 10 tysięcy złotych również zasiliły konto WOŚP. Jak podkreślają organizatorzy, Jeżobieg to wspólna inicjatywa mieszkańców i sponsorów. Pomysł na bieg narodził się 8 lat temu, a teraz z sukcesem kontynuuje go Stowarzyszenie Przemysława Staniszewskiego.
Na dziś to już wszystko, ja się z Państwem żegnam i do zobaczenia wkrótce.